No. No, no wiem. No.
Ale możesz nie spoilerować?
No to byłoby fajnie.
No właśnie. Nie chcą mapy. No. Można cały czas latać jet, jetpackami.
Czemu mój... Mój chłop do mnie strzela? Te jetpacki się nie kończą w ogóle.
No, m- mówiłem.
Ja, ja se wlecę w napis.
szesnaście minut.
Szes...
Ja lecę.
szesnaście minut. A to jeszcze długo będzie trochę. Minut. Jedziemy. No nie ma to, jak mi się podczas eventu pad rozładuje, no. Ja się nawet nie biję, jak ktoś tylko do mnie przeleci, to już się będę z nimi dał. No skolapsował, no. Kto tak kolapsuje chamsko? Jeszcze nalot se, jeszcze nalot rzucili, no. Chłopy nam nie darują żyć po tym, jak zabiliśmy ich. Steamowaliśmy się i zabiliśmy ich. O, to ja sobie na dropie wyląduję, tak łaskawie. A co? O kurde, chodź tu. Chcę na dropie wylądować. Jestem na dropie. Teraz będę tutaj siedział, jak ktoś do mnie przyjdzie, to taką zabawkę fajną dam.
Ja użyłem nalotu na jakiegoś typa.
No i używaj. Oni na nas użyli, to my na nich używamy. Dzięki, że mi rzucasz sojusz. Spoko ziomek jesteś. Rzucił mi. Bez ograniczonego paliwa, no i ja to biorę. Ja to, to się szanuję.
Kuźne. Ty, bo u niej zostało tylko sześć osób w teamie, a tam, tam ci wyszli.
Ej, faktycznie!
Nie.
Sześć osób u nich zostało. <laughs> O, patrzcie, o! To będą dobre no-scope'y. Kurde, nie wyszło. Leżysz. Ile zostało jeszcze? To nie jeszcze sześć minut. Błażej mam na imię. Maciuś! Maciuś bił, ale my już gramy gierę. Ty chłop tu jest. Ty cholero! Coś ty zrobił? Zabiłeś mi kumpla. osiem na sześć jest ty. <laughs> Wychodzą chłopy normalnie. No wychodzą i wychodzą. cztery minuty. Zostaw mojego kumpla.
A do mnie się nawet nikt nie wbił na live'a.
Co? No skopy. No skopy, skopy.
Ej, a do, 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 do mnie się nikt nie wbił od półtorej godziny.
A widzisz, ode mnie wbijają ludzie. Nowaczek. A ja się dziwię, wiesz czemu? Że, hu że Hubi nie wbił. Ale fajne no-scope'y się robi. Ty, przyjemnie się to robi. Tak sobie obok chłopa przechodzę i takie no-scope'y sobie walę. No ile jeszcze? Trzy minuty. O matko.
Bo skolapsowałem. Głowy.
A czemu skolapsowałeś? Mogłeś się zostawić. No, ale, ale i tak przegrywamy, zobacz. Niby wyszli, ale i tak przegrywamy. Tutaj od chłopa są itemy.
Bo nasi są słabi.
Ja biorę od chłopa itemy.
Bo nasi są słabi, nie rozumiesz? Nasi są słab, słabiakami wszyscy.
Ile masz fragów?
A, teraz piętnaście.
Kurde, nie, nie udało. Chłopie taki to zabił? Poważnie? Za sto pięćdziesiąt mi walnął? Jakim cudem? Co? Lol.
Rzuciłem dwie te.
Chłop mi za sto pięćdziesiąt walnął z tej nowej pompy, czaisz to?
Kurde, jak ty. Ej, i, i patrz, patrz, coś do nas zostało. Zostało nas sześć na pięciu, a my przegrywamy.
Dwie minuty, no to kurde.
I wychodzą typy. Sześć?
No i tym mniej ludzi, tym lepiej. Tak myślę. No Łaczek, patrz jak to zrobię. No, ach. Jeszcze nie wiadomo.
Aha. To, to chyba nie wyszło.
Need for speed. Need for speed. Nie ma. See, go, go. Go, go. Chłop się ogniskiem leczył, ale chyba już zginął.
No właśnie, ja go tam zastrzeliłem na zalewie. Ten, ten co się leczył ogniskiem.
To jest launchpad.
Szkoda kurde.
Ej, co? Ej, nie mam broni!
O!
Dobra.
No bo już się, się zaczyna.
Coś się dzieje. Minuta. Zaraz się zacznie, widzowie.
Ty, ale czemu ten misiek nie wychodzi z tego?
Dawaj, budujemy się.
E, o czekaj, to ja do ciebie idę.
Ja obserwuję miśka. Zobaczymy, co się stanie.
Ty, a ja, ja będę Godzillę obserwować. Ty misia obserwuj.
O ja! Nie mam maców. Ej, weź mi ten, pomóż, bo nie mam maców. Ej, już, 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 już. Ej, zrób tak podłogę, podłogi teraz. Podłogi, podłogi, podłogi.
Chodź tutaj do mnie.
Dobra, dawaj. Obser- ja obserwuję miśka, zobaczymy, co się stanie. Lecimy.
Jeszcze, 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 jeszcze minuta została, to jeszcze nie.
Evencik. Piękny jest ten event. I love you, misiek. Misiek, pamiętaj misiek. Drużyna miśka. pięćdziesiąt sekund. Co się stanie? Uwaga.
To ja sobie buduję. <laughs> O, coś słyszałem.
czterdzieści. czterdzieści sekund.
<laughs> Ile ja mam tych maców? A, jeszcze, jeszcze, jeszcze wspomnę.
Nawet burzy nie ma. Patrz, cała mapa jest odkryta. Ej, my możemy iść ten, do miśka nawet teraz, w tym momencie. dwadzieścia, trzydzieści sekund.
Ty, a ja, a ja mogę, a ja mogę po, a ja, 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 ja to ja po Fortnite mogę iść.
dwadzieścia sekund.
<laughs> Ja, ja po Fortnite mogę iść.
Ale zarąbiste to jest, ty.
Ty, a gdzie, gdzie, gdzie są wszystkie typy?
dziesięć sekund.
Pewnie...
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Ej, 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 pewnie wszystkie typy poleciały do tego, do, do misia poleciały. O!
Alarm, alarm.
Zagrożenie!
Burza się wycofuje. Co się dzieje?
Patrz! Godzilla!
O kurde!
Jo, pięknie.
Jaki kozak, ty! Ej, ona tu idzie!
Co?
Ej, ona...
Ej, uciekajmy!
Ej, ucieka! <laughs> Co? LOL! Misiek!
Siema!
Jo! Ale on mapę rozwala, ty! Misiek!
Dobrze.
Dawaj!
Misiek, dawaj, pokonaj go! Tego, tego cela. A rusza się Misiek!
Misiek!
B, będzie Fame M M A sześć.
Jest! Misiek! Masz ty potworze, patrz co ci pokażę, patrz. I love you, I love you, Misiek, Misiek. Ej, bo on tu idzie! <laughs>
Chodź tutaj do nas, chodź, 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 chodź. Zapraszamy.
On tu je... O Jezu!
On...
Jakie creepy to jest, ty! Stary!
<laughs> Siema!
Jest, siema!
Patrz, Misiek idzie.
<laughs> Ej, da się na niego wlecieć? Poczekaj, spróbuję. Wleciałem w niego!
Ej, on, on...
Dostał! O ja!
Co tu się dzieje?
LOL!
Dawaj, Misiek, wygra z nim. Fame M M A sześć. Ogłaszamy specjalnie dla widzów naszego kanału.
Misiek strzela!
Fame M M A sześć.
Ten potwór nie ma szans! Dawaj, Misiek!
Fame, Fame M M A sześć. Ogłaszamy największą walkę Fortnite. Fame M M A sześć. Patrz.
O ja!
O nie, Misiek oberwał.
Ja! LOL!
O, tutaj, tutaj patrzymy Godzilla po tego.
Misiek biegnie!
Misiek jak biegnie.
Misiek! Ależ w niego wleciał! Leci! Dawaj do nich! Do wody wleciał! To k- co? To koniec? Ej, no nie!
E, ogłaszamy tak, centralnie,
Jest! Jest! Misiek! Pokonał go!
centralnie e, wal, walkę wygrał, ogłaszamy centralnie. Misiek wy, wygrał walkę. Godzilla została.
Misiek! O nie! Jo! Co zrobił chłop?
O nie, Misiek nie żyje.
Ja w niego, chłopie, wlatuję!
Ej, Misiek nie żyje.
On go gryzie, ty!
Ej, Misiek! Misiek przegrywa, nie!
On mu jetpack odgryzł! Ja!
Ręk!
Rękę mu odgryzł!
O nie! Misiek, uciekaj, uciekaj, Misiek!
Godzilla prawdopodobnie nie żyje. Jednak żyje. Podnosi się.
Ej, a ona...
Co to za emocje są, proszę państwa?
Ty nie rozumiesz, to jest Fame M M A sześć, centralnie
Misiek ucieka. Godzilla, co zrobi? Co zrobi?
staje. Patrz!
Misiek bierze to co?
Dobrze, Misiek, bierz energię!
Misiek bierze energię, w tym momencie ucieka. Ale dostał!
Wow! Tam poleciała. Patrz, idzie ją dobić.
Pięknie. Teraz Misiek czy będzie dobijał? Neotildet! Tildet, ty!
Bierze cały prąd.
Bierze prąd z niej.
Cały prąd bierze.
Podniósł ją! Podniósł tą figurkę.
Co?
Ma miecz! Patrz! LOL!
Dawaj!
Będzie strzelał, patrz!
Co za walka!
Leży.
Wow, ale knockout!
Godzilla powalona. Na pewno, je, to jest pewne, Godzilla nie żyje.
Ale knockout!
To jest pewne.
Ła, do, do, dostaję, dostaję od niego rękę.
Godzilla nie żyje.
Patrz! Patrz, tańczy!
Emotka bez ruch, ten z jedną ręką. Szkielet jest. Szkielet potwora w tym momencie. Drodzy widzowie, tak się kończy w tym momencie walka pomiędzy Miśkiem a potworem. Misiek poleciał w kosmos.
Patrz, co się dzieje w tym. Wow.
Ja.
Ale kozak walka.
A natomiast szkielet potwora pozostał.
Leży.
Nie ma w ogóle drzew. Cała mapa jest praktycznie bez drzew. Oraz rozwalone domki, Nowaczek, spójrz!
Patrz.
Nie ma połowy domków na słonych. Zobacz! Domków nie ma.
Ty no? A nie, to, to ona musiała zostać jakoś tam przerwane i to.
Albo tak, albo inaczej to było.
Ale walka.
Ja. Dobra, dziękuję widzowie za oglądanie.
Przekoks.
To był taki szybki odcinek.
Ja też dziękuję.
Natomiast dokończymy jeszcze. Tu jest skrzynka na nim.
No.
Ja dziękuję, kochani, za oglądanie.
Ale fajnie się. Fajnie się chodzi, ty. No powiem tak, walka była epicka. Pierwszy raz widziałem tego potwora.
No.
Całkiem nieźle. Ten szkielet jest praktycznie, no... Jest najdobrze dopracowany ten szkielet.
Ty, ale, ale patrz jak ten.
Ile tu jest skrzynek w ogóle na tym szkielecie?
A patrz jak ten się wbił.
Prawdopodobnie, bo widzowie, jest nowy sklep, a więc po cięciu go zobaczymy. Podsumowując, odcinek jak odcinek. Widzieliście event, widzieliście sklep, co się stało, jest dokładnie bez rąk ten z jedną ręką, czyli luz po części.
Nic.
Nic nie dostaliśmy, jeśli chodzi o ten event.
Nie.
Walka była kozacka.
No przekozak.
Eee, no nie wiem, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie z tą kulą. No i dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja.
O, o, będziesz mojego live'a.
Eee, kto był nowy.
Przy końcówce masz.
Eee, W P mi T T V, jego kanał podam w opisie pod tym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam.